Eksperci w Porsche walczą z czasem, by wprowadzić na rynek swoje pierwsze auto elektryczne i największą inwestycję w historii firmy.
It's definitely the most important car because it's the, the first chapter of our new story, of our E V story.
To nasz najważniejszy samochód, ponieważ otwiera nowy elektryczny rozdział. Wraz z nim pojawiają się nowe wyzwania, jak choćby lęk kierowców przed rozładowaniem baterii i brakiem dostępu do ładowarki. W autach elektrycznych wszyscy myślą o zasięgu.
When you think about electric cars, usually everybody thinks about range. We also think about power.
My myślimy też o mocy. Moc i zasięg są do siebie odwrotnie proporcjonalne. Duża prędkość zużywa dużo energii, co skutkuje mniejszym zasięgiem. Jeśli chcemy dojechać dalej, możemy zwiększyć zasięg, ograniczając prędkość. Najprostszym rozwiązaniem jest zastosowanie jak największej baterii. Ale ma to zasadniczą wadę.
A bigger battery has a problem though. A bigger battery weighs several hundred kilos, can make it difficult to go round the corner very, very quickly.
Problem w tym, że waży kilkaset kilogramów, co utrudnia pokonywanie zakrętów. Duży zasięg pozostaje więc w konflikcie ze sportową duszą marki.
They're investing in an entire new powertrain architecture, and that means rethinking everything
Inwestują w zupełnie nową architekturę zasilania, czyli wszystko trzeba stworzyć na nowo.
and developing a battery, developing motors, and developing systems to manage all of that, and they're starting from zero.
Muszą opracować baterie, silniki i systemy sterujące, zaczynając od zera. Inżynierowie postanowili zastosować baterie o wysokiej gęstości, które przechowują więcej energii na mniejszej przestrzeni. Jednak to rodzi nowy problem – jak je ładować? Gdy większość aut elektrycznych używa ładowarek czterystuwoltowych, Porsche zaprojektowało wersję o napięciu osiemset woltów.
We are pioneering eight hundred voltage architecture in the car industry, and it was one of the big challenges in the beginning.
Jesteśmy pionierami w branży. To jedno z wyzwań, które towarzyszy nam od początku. osiemsetwoltowe ładowarki zapewniają dwukrotnie większą moc, dzięki czemu Taycan S osiąga siedemdziesiąt pięć procent w zasięgu, który wynosi czterysta pięćdziesiąt kilometrów w nieco ponad dwadzieścia minut. Jednak to dopiero połowa sukcesu. Żeby uzyskać odpowiednie osiągi, potrzeba też mocnego silnika elektrycznego.
Right now, technology isn't quite at a point where we can have electric sports cars, but for sedans and S U Vs, we're right at that inflection point where this can work.
Obecna technologia nie sprawdzi się w autach sportowych, ale nadaje się do sedanów i suwów.
Nowy system budzi się do życia w hali produkcji silników elektrycznych.
We have two lines up here.
Mamy tu dwie linie, jedną dla silników, a drugą dla przekładni.
First for the motor itself. Parallel to it, it's the gearbox line. Later on, we have a marriage as well.
Potem je łączymy. Ich budowa w niczym nie przypomina silników spalinowych. Głównymi komponentami są magnesy.
We use a rotor to get to the stator.
Wirniki są łączone ze stojanami.
Highly precise, and they are magnetic parts, so we have high magnetic forces.
To bardzo precyzyjna produkcja. Mamy do czynienia z dużą siłą magnetyczną.
Later on, we get it into a housing. We add some parts of it.
Dodajemy obudowę oraz osprzęt.
Uh, we close the housing and send it on more or less to the marriage.
Całość zamykamy i wysyłamy do mariażu. Nowa fabryka silników elektrycznych ma ogromne znaczenie. Firma przewiduje, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku prawie połowa produkowanych przez nią aut będzie je zawierać. Porsche postawiło na silnik synchroniczny z magnesami trwałymi.
A permanently synchronous motor is a type of motor that gives you a high constant performance.
To rodzaj silnika, który zapewnia stałą wydajność. Auto jest napędzane za pomocą magnesów trwałych. W porównaniu z innymi technologiami pozwoliło to zmniejszyć ciężar samochodu. To ważne, ponieważ Taycan ma nie jeden, lecz dwa silniki elektryczne. Jeden z przodu, drugi z tyłu. Razem generują nawet siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych. To nowy, wspaniały świat dla Porsche.
It's fair to say this is a brave new world for Porsche.
Taycan korzysta z najnowszych osiągnięć techniki, lecz pomysł na samochód elektryczny sięga samych początków motoryzacji.
We're definitely in the second coming of the automobile.
Jesteśmy świadkami drugiej odsłony samochodu.
a hundred and twenty years ago, there were a ton of different car companies competing to whittle down the best technology.
sto dwadzieścia lat temu mnóstwo firm walczyło o to, by ich technologia wygrała. Jednym z wynalazców był Ferdinand Porsche. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku dostał pracę w firmie z branży elektrycznej.
But Ferdinand Porsche had a massive interest in electricity.
Bardzo interesował się elektrycznością. Była to jego ambicja.
This was his ambition.
Pięć lat później firma dostała zamówienie na zmotoryzowany powóz. Projekt zlecono Ferdynandowi, co zmieniło bieg historii motoryzacji.
In eighteen ninety-eight, they bring up the C two Phaeton.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku powstał C dwa Phaeton, pierwsze auto elektryczne zaprojektowane przez Ferdynanda Porschego.
That was the first electric car designed by Ferdinand Porsche.
C dwa Phaeton, zwany P jeden, miał silnik elektryczny o mocy pięciu koni mechanicznych. Był pierwszym pojazdem zaprojektowanym przez Porschego, ale nie ostatnim. Później Porsche stworzył Volkswagena Garbusa, jedną z najsłynniejszych marek samochodowych w historii.
This is the historical archive here at the Porsche A G in Zuffenhausen.
Oto archiwum Porsche.
Zuffenhausen is the heart of Porsche.
Zuffenhausen jest sercem marki, a samo archiwum jej kręgosłupem.
This is the backbone.
Pilnie strzeżone archiwum zawiera całą historię Porsche.
This is of high importance for us.
Jest dla nas bardzo ważne.
This is the very old stuff we're stocking here from the nineteen hundreds.
Zbiory sięgają początku dwudziestego wieku.
And for example, here we have the magazine right after the Paris World Fair, showing the Lohner Porsche.
Mamy na przykład czasopismo wydane po wystawie światowej w Paryżu z Lohner Porsche na okładce.
We also have some early drawings from Ferdinand Porsche, so the system Lohner Porsche.
Są też stare szkice Ferdynanda,
And here, for example, we have the Jakob Lohner crest,
a to herb Jakoba Lohnera i kolejne stare szkice.
uh, early sketches there. He was always on the search for the best technical solution.
Porsche zawsze szukał najlepszego rozwiązania technicznego.
He was a great pioneer in his business, both in electrical and the automobile world.
Był pionierem branży elektrycznej i motoryzacyjnej. Porsche od samego początku przewodziło zmianom technologicznym. Teraz znów to robi, inwestując miliardy dolarów w elektryczną przyszłość.